Biskup Głódź powiedział, że to tchórzostwo, żeby się chować za taką tablicą wmurowaną gdzieś z boczku i udawać, że to załatwi sprawę. No to ja się podpisuję pod tym, że to jest tchórzostwo.
A jednocześnie w tym samym czasie, kiedy zaognia się konflikt wokół krzyża, czy krakowskie przedmieście <coughs> huczy od, od burd i awantur, w Osowie pod Warszawą powstaje pomnik upamiętniający, no właśnie, najeźdźców, bohaterów, ofiary.
Proszę Państwa, no brak jest mężczyzn we władzach. Mężczyzna w takiej sytuacji nie chowa się do belwederu, tylko podjeżdża limuzyną prezydencką pod główną bramę, otwiera bagażnik, wyciąga znicz w pierwszym dniu urzędowania, stawia go tam, a potem jeszcze za własne, prywatne, przedprezydenckie pieniądze zamawia żeliwną tablicę wielkości czterech płyt chodnikowych, którą wmurowuje w to miejsce tymczasowo. I potem każdego następnego dnia, każdego kolejnego dnia stawia kolejny znicz w tym miejscu, wjeżdżając do pracy za pięć ósma. Tak się zachowuje mężczyzna, a nie chowa się gdzieś po kątach. Mężczyzna, który skłamał, Donald Tusk, obiecując trzykrotnie, pierwszy punkt ich programu, że poobniża podatki. Staje przed narodem, mówi, kłamałem w przeddzień wyborów prezydenckich, mówiąc, że jesteśmy zieloną wyspą. Dzisiaj wam mówię prawdę, że kłamałem i że mamy czarną dziurę. I że wychodzę z tego interesu, bo to ja zrobiłem tę czarną dziurę. I ja wam kłamałem. I podaję się do dymisji. To są męskie zachowania. I wtedy ma się szansę zostać mężem stanu. A to są chłoptasie i tchórze.